Obiecująca kariera Rivera Phoenixa zakończyła się tragicznie i nieoczekiwanie. Od jego śmierci minęło już 25 lat, dlatego wiele rzeczy na ten temat zostało już do tej pory powiedziane. Jednak jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o niesamowitym Riverze Phoenixie, to zostańcie z nami do końca filmu. Najstarszy z aktorskiej rodziny Phoenix urodził się 23 sierpnia 1970 roku w Madras w stanie Oregon. Na początku kariery używał nazwiska swoich rodziców Bottom. Na szczęście dla niego, jak już wspominaliśmy w innym naszym filmie o jego bracie, Joaquinie Phoenixie, rodzice postanowili zmienić nazwisko, opuścić sektę Synów Bożych i rozpocząć nowe życie. River Bottom dosłownie oznacza dno rzeki albo nawet dupę rzeki. Dlatego w dzieciństwie stanowiło to problem dla aktora, ponieważ River był wyśmiewany przez rówieśników. Od dzieciństwa River wykazywał różne talenty, na przykład muzyczny, więc nauczył się grać na gitarze. Gdy mieszkali w Wenezueli, zarówno on, jak i jego siostra Rain grali na ulicach Caracas, aby zarobić trochę pieniędzy. Ale dopiero wtedy, gdy Bottomowie postanowili porzucić swoje stare życie i powrócić do Stanów Zjednoczonych, River i jego rodzeństwo zdecydowali się spróbować szczęścia w świecie aktorskim. Najstarszy z nich, czyli River, bardzo szybko zwrócił uwagę ważnych osobistości z Hollywood. Po wystąpieniu w kilku reklamach i programach telewizyjnych River stał się dziecięcą gwiazdą amerykańskiej telewizji i kontynuował swoją karierę muzyczną. W końcu w 1985 roku zadebiutował w filmie Badacze Kosmosu, gdzie zagrał małego wynalazcę. Ale bez wątpienia wielki sukces w swojej karierze aktorskiej zawdzięcza klasykowi Stań przy mnie z 1986 roku, stworzonemu na podstawie powieści Stephena Kinga Ciało. Od tego momentu młody River zyskał ważne miejsce w przemyśle filmowym, zagrał z wieloma wspaniałymi aktorami, na przykład samym Harrisonem Fordem w filmie Indiana Jones i ostatnia krucjata, gdzie Phoenix portretował młodego Indiego. Pracował też z Keanu Reevesem w filmie z 1991 roku pod tytułem Moje własne Idaho, a nawet otrzymał nominację do Oscara za rolę Daniego Pope'a w filmie z 1988 roku Stracone lata. Niewiele osób wie, że River, podobnie jak reszta jego rodziny, był weganinem. Oprócz kilku wyróżnień za swoją pracę jako aktor w 1992 roku młody Phoenix otrzymał również nagrodę za działalność humanitarną. River był nie tylko rzecznikiem organizacji obrońców zwierząt PETA, ale przeznaczał też wielkie sumy na działalność charytatywną. Jednak weganizm i troska o wszelkie przejawy życia były nieco ironiczne ze względu na to, że sam palił, pił i zażywał zabronione substancje, co też ostatecznie w nocy 31 października 1993 roku zakończyło się jego śmiercią. Powodem zgonu było spożycie mieszanki znanej jako speedball, jednak wiele rzeczy dotyczących tej tragicznej nocy wciąż pozostaje tajemnicą. W październiku 2018 roku, z okazji rocznicy 25-lecia śmierci Phoenixa, aktorka Samantha Mathis, która była dziewczyną Rivera w chwili jego śmierci, udzieliła wywiadu The Guardian. Mówiła, że tamtej nocy pojechali samochodem do baru aktora Johnny'ego Deppa Viper Room, żeby zabrać rodzeństwo Rivera, czyli Rain i Joaquina Phoenixa. Gdy dotarli na miejsce, River powiedział, że zespół grający w klubie poprosił go o zaśpiewanie z nim kilku piosenek. Samantha nie była do tego entuzjastycznie nastawiona, ale uznała, że nie potrwa to długo. Z tego co mówi, od początku miała jakieś złe przeczucie. Wiedziała, że coś jest nie tak, choć nie wiedziała dokładnie co. Czekając na Rivera, próbowała się uspokoić, cały czas myśląc, że aktor zaraz wróci, bo przecież zostawił swoje rzeczy w samochodzie. Samantha na końcu swojej historii dodała, że 45 minut później jej chłopak już nie żył.
Po jego przedwczesnym i tragicznym odejściu w wieku zaledwie 23 lat, River Phoenix pozostawił dużą pustkę w sercach rodziny i przyjaciół. Jego fortuna była szacowana na 5 milionów dolarów, a obiecująca kariera stała przed nim otworem. W czasie śmierci aktor brał udział w realizacji filmu Dark Blood. Tuż przed tym, jak River opuścił ten świat, twórcy filmu Wywiad z wampirem opartym na powieści Anne Rice chcieli, aby zagrał w produkcji, w której głównego bohatera odgrywał Brad Pitt. Ostatecznie producenci wybrali Christiana Slatera i zadedykowali film nieżyjącemu Phoenixowi. A wielką karierę w Hollywood kontynuuje jego brat Joaquin. Czy znaliście historię Rivera? Co myślicie o jego przedwczesnym odejściu? Czy myślicie, że gdyby jeszcze żył, to byłby teraz jednym z najbardziej znanych aktorów? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Zobaczcie też inne nasze filmy, jak te, które pojawiają się właśnie na ekranie. Do usłyszenia!